Muszę dzisiaj pojechać po kilka rekwizytów, żeby to wszystko wyglądało jak należy. Mam dla ciebie coś? Mam dla ciebie coś? Znacie to? Kończycie szkołę, świadectwo z czerwonym paskiem, język angielski i niemiecki znacie perfekcyjnie, więc idziecie do świetnej pracy, dostajecie świetne pieniądze, no i zaczyna się wasza przygoda. Kupujecie sobie samochód, kupujecie sobie dom, mieszkanie, jacht, helikopter. Znacie to? Ja też nie. I o tym właśnie dzisiaj chcemy pogadać. Witajcie moi drodzy, z tej strony Mateusz Gmitrzak, trener językowy. Chcę Was powitać bardzo serdecznie w moich skromnych progach. Będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o bardzo trudnym temacie, wbrew pozorom, bo żeby zacząć myślenie o tym, w jaki sposób uczyć się języków obcych i w jaki sposób skutecznie sobie z nimi radzić, czy w nich radzić, musimy obalić kilka mitów. Mity językowe to są takie koszmarki, które dosyć mocno pokutują, zwłaszcza wśród polskiej części społeczeństwa. I ja o nich mówię już od dobrych kilku lat. Wszystko to się zaczęło wtedy, kiedy na moje kursy zaczęli przychodzić pierwsi kursanci. I ja sobie na początku myślałem, że te problemy, które oni mają, to jest coś takiego niesamowicie, wiecie, personalnego. To znaczy coś, co oni myślą, że mają, a cała reszta społeczeństwa tego nie ma. I te problemy były takie no, całkiem sztampowe, powiem szczerze, bo na początku zawsze ktoś mi mówił o barierze językowej. No i ta bariera językowa, moi państwo, to jest coś tak niesamowicie przerażającego dla wielu osób, że aż im mowę odbiera często. I rzeczywiście taka sytuacja jest tutaj bardzo, bardzo nagminna wśród nowych kursantów.
I wracając do tego, co powiedziałem, kiedy pierwsza osoba przyszła do mnie i powiedziała, że ma barierę językową, to myślałem, że problem tkwi właśnie w tej osobie. To znaczy myślałem sobie, kurde, no okej, to jeżeli ty masz barierę językową, to znaczy, że cała reszta jej nie ma, więc to tylko po twojej stronie leży problem, ewentualnie po mojej, bo na przykład muszę ciebie nauczyć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy pojawił się u mnie kursant numer 100, 200, 300, 400 z takim samym problemem, to raptem się okazało, że o cholerka, coś jest nie tak i to chyba nie chodzi o tych studentów. I to, co rzeczywiście tutaj chciałem Wam przekazać, to to, że spisałem sobie kilka takich mitów językowych. Ja bym chciał się zająć tak naprawdę trzema, ponieważ sprawa jest bardzo, bardzo ważna tutaj i chciałbym Wam przekazać kilka takich informacji, które są rzeczywiście ważne z mojego punktu widzenia. Ja troszeczkę już zębów zjadłem na uczeniu się języków, troszeczkę wydaje mi się wiem, w jaki sposób się języków uczyć, a na pewno wiem, jak się ich nie uczyć. I o tym Wam właśnie chciałbym dzisiaj powiedzieć, ponieważ jeżeli macie za zadanie nauczyć się języka obcego i szkoła Wam podpowiada, to są wszystkie, o proszę bardzo, pomocy naukowe, szkolne, różne podręczniki przeróżne. Jeżeli szkoła Wam podpowiada, że musicie kupić sobie podręcznik kolejny za 200 zł i on będzie miał płytę DVD, CD, Blu-ray, będzie miał 12 kaset wideo dołączonych i pendrive i wszystko co jeszcze najlepszego i bez tego się nie nauczycie języka, no to wiedzcie, że robią Was w konia. Bo jak sami widzicie, to co Wam tutaj pokazuję, to jest tylko malutka część wszystkich podręczników, które miałem. Przywiozłem je dzisiaj z domu rodzinnego i powiem Wam szczerze, że jak sobie patrzę na te obrzydliwe okładki, to nie mam dobrych wspomnień. <laughs> W sensie nie mogę mieć dobrych wspomnień z czymś, co zawsze było synonimem nudy. I jest to rzeczywiście coś, co no dosyć mocno przywołuje pewne wspomnienia nie do końca pozytywne. Natomiast chcę Wam o tym dzisiaj troszeczkę powiedzieć. I proszę Państwa, podzielimy sobie to na trzy części. Nasze dzisiejsze spotkanie podzielimy na trzy części, bo trzy mity są po mojemu. Takie najgłówniejsze problemy, które mamy z językami obcymi, występują tak naprawdę w liczbie trzech. I o każdym z nich sobie powiemy troszeczkę. A jak już sobie o każdym z nich powiemy, to później myślę, że zrobimy sobie pewne takie podsumowanie i ja Was bardzo chętnie zaproszę do komentowania, jak Wy myślicie, co jest kolejnym mitem, bądź jakie wy macie mity językowe, jakie wy macie problemy z językami obcymi. I na każdy z nich będę starał się Wam odpowiedzieć. Więc mam nadzieję, że będziemy mieli całkiem fajne spotkanie, tak jak na początku samym obiecywałem sobie i mam nadzieję Wam. Moi drodzy, pierwszy mit językowy, zupełna masakra, to jest tak zwany talent, a właściwie takie przekonanie, że jak nie mamy talentu, to na pewno się tego języka nie nauczymy, albo że jak naprawdę się nie weźmiemy i nie będziemy chodzić na kursy językowe do szkoły XYZ i nie będziemy spędzać tam 2 razy po półtorej godziny w tygodniu, to na pewno nigdy, przenigdy się języka obcego nie nauczymy i to będzie straszna mordęga i katorga i tak dalej. Tak, ja się z katorgą i mordęgą zgodzę, natomiast chodzi tutaj przede wszystkim o uczęszczanie na kursy językowe. Moi drodzy, nie ma czegoś takiego jak talent. Moim zdaniem oczywiście. Zawsze tylko będę mówić o swoim zdaniu, możecie mieć inne. Zapraszam do dyskusji. Natomiast wydaje mi się, jeszcze raz to podkreślam, z mojego doświadczenia, wydaje mi się po latach, że coś takiego jak talent nie istnieje. Dlaczego? Spójrzmy sobie na pewne statystyki. Na świecie żyje 7 miliardów ludzi, około. No nie? No i weźmy, no trzeba to wziąć pod uwagę, że są pewni ludzie, którzy mają pewne problemy z aparatem mowy i oni są oczywiście wykluczeni z tego całego procentu, o którym mówimy. Natomiast cała reszta ludzi zdrowych, i nawet nie mówię o ludzi zdrowych, wiecie, ciało, umysł i tak dalej, w jakiś sposób cała reszta mówi. I przynajmniej w jednym języku to się odbywa, taka mowa. Liczmy, że to jest 95%. Tak wiecie, dla równego rachunku. I teraz co się dzieje? Sprawa jest bardzo ciekawa. Skoro 95% potrafi mówić w jednym języku, przynajmniej w jednym języku, to dlaczego nie mieliby prawa albo nie mieliby możliwości nauczyć się każdego kolejnego? No coś tu jest nie tak, sami przyznacie. Nie ma czegoś takiego, moim zdaniem, jak, wiecie, pewien limit w nauce języków obcych, bo jest to po prostu jedynym powodem, którym może być, jeśli mówimy o jakimś tam limicie, to jest po prostu limit czasu. Nie da się nauczyć wszystkich języków, bo po prostu czasu nam nie starczy, życia nam nie starczy, ale to jest jedyny limit. Tak naprawdę ludzie mówią wiek, jestem za stary na to, o Boże, nie dam rady się tego nauczyć, co ja mam zrobić, o mój Boże, o mój Boże. No niekoniecznie się z tym zgodzę. Wiek też nie jest limitem. Oczywiście mamy pewne W miarę upływu lat mamy pewne ograniczenia względem, wiecie, wydolności mózgu, tak? Pewne szare komórki zanikają, ale nadal to nie oznacza, że jeżeli bym swoją kochaną babcię wysłał do USA i ona by tam została sama, nie zamierzam tego robić, żeby nie było, ale gdyby tak się hipotetycznie stało, to może się okazać, moi Państwo, że ona zacznie łapać język. Ja pamiętam, jak to wyglądało w moim przypadku, kiedy pojechałem sobie na praktyki nauczycielskie do Budapesztu. No to sprawa prosta. W Budapeszcie językiem urzędowym, jak i w całych Węgrzech, jest węgierski. I pamiętam taką ciekawostkę, podczas jednej z wycieczek powiedział nam przewodnik, że jak Amerykanie kręcą filmy o kosmitach i nie chce im się wymyślać języka, to ufolutki mówią po węgiersku. To jest taki język mniej więcej. I ja się go nie próbowałem uczyć w żadnym przypadku. Absolutnie. Natomiast spędzając tam dzień po dniu, jeżdżąc metrem, słuchając różnych ludzi, którzy, no cóż, w tym języku rozmawiają, ja zacząłem, pamiętam, po dobrym 2 tygodniach łapać pewne słowa, pewne wyrażenia, kolory, co się działo. W ogóle jazda była niesamowita w momencie, kiedy zacząłem, no można powiedzieć, związek z moją już żoną, wtedy jeszcze dziewczyną. Pamiętam, że zabrałem ją właśnie do Budapesztu i chciałem, no można powiedzieć tak, w pewien sposób jej zaimponować. Zabrałem ją gdzieś tam troszeczkę za miasto i chciałem jej kupić langosza. Langosz to jest taki, można powiedzieć, jedna z bardziej rozsławionych street foodowych potraw węgierskich. Nie będziemy o tym rozmawiać. Myślę, że pan Robert Makłowicz będzie w tym dużo, dużo lepszy niż ja. Natomiast wyszedłem, podszedłem do pani, która siedziała w takiej budzie. No, ciśnienie to miałem tak 200 na 300, albo odwrotnie 300 na 200. I raptem się okazało, że jestem w stanie to zamówić. I ona to zrozumiała. Wiecie, powiedziałem jakieś ciekawe brzmiące zbitki słów typu sajtos fokhagymás, czyli z serem i z czosnkiem, jak dobrze pamiętam, albo ze śmietaną i czosnkiem. I pani powiedziała igen, igen, czyli tak, tak i spoko. I dogadaliśmy się, a moja żona stała tak. Dlatego jesteśmy razem. <laughs> Nie, to tak łatwo nie było, tak łatwo nie było.
Więc moi drodzy, wracając do tego talentu, jeżeli każda myśląca osoba jest w stanie rozmawiać w jednym języku, to może nauczyć się też drugiego i to naprawdę nie powinien być żaden problem w zrozumieniu, jak dany język funkcjonuje, ponieważ my, to jest dla nas naturalne, ludzie mówią i tyle. Więc jeżeli ktoś mi mówi, proszę pana, ja się po 8 latach już chyba do niczego nie nadaję na kursie, chodziłem panie do takiej szkoły, chodziłem do takiej szkoły, na korepetycje panie chodziłem i już się chyba poddaję, bo ja nie mam talentu. To ja odpowiadam, nie chodzi wcale o pana. To nie chodzi o pana, chodzi niestety o te szkoły, chodzi o lektorów, chodzi o korepetycje, chodzi o to, co tutaj nam pokazują. O, proszę bardzo, te wszystkie pomoce naukowe za 500 zł. Nie wiem, ile teraz kosztują książki, ja nie robię książek żadnych, nie kupuję od wielu, wielu lat. Natomiast sam pamiętam, ile to kosztowało. To naprawdę nie chodzi o pana. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, że kurs, na który pan uczęszczał, był nieskuteczny po prostu. I to jest bardzo, bardzo trudne do zrozumienia często do ludzi, ale to jest prawdziwe. Niestety to jest prawdziwe. Jeżeli mówimy o pewnym braku talentu, no to niestety musimy, to jest brutalne niestety, ale naprawdę wielu nauczycieli nie powinno nimi być. Ja tutaj mówię to z pełną premedytacją. Ja byłem też nauczycielem pełnoetatowym, trochę się nasłuchałem. Byli też świetni. Tutaj zwracam honor absolutnie. Byli też nauczyciele z pasją, z powołaniem. Natomiast wielu nauczycieli nie powinno pełnić tej profesji, bo się po prostu nie nadaje. Bo się po prostu nie nadaje. I to jest bardzo, bardzo krzywdzące, ponieważ my się poświęcamy, my poświęcamy nasze pieniądze, poświęcamy nasz czas. Idziemy sobie na taki kurs z nadziejami, że my się czegoś nauczymy i wiecie, mijają 2 lata, 3 lata, 4 lata, 6 lat, nic się nie dzieje, a później na przykład trafia nam się wyjazd do Grecji. Mamy wyjazd do Grecji, musimy sobie w myśl zasady nie mówisz, nie jesz, no bo wiadomo, jak to wygląda, mamy się dogadać z kelnerem, kupujemy sobie raz, drugi, trzeci pizzę, zamawiamy sobie raz, drugi, trzeci drinka i raptem się okazuje, że hello, nauczyliśmy się więcej przez 2 tygodnie wczasów niż przez 8 lat na kursie. A to jest bardzo krzywdząca sprawa, zwłaszcza dla tych ludzi, którzy, no cóż, poświęcili sporo szmalu który poszedł tak naprawdę, wiecie, no, w czarną dziurę. On poszedł na spalenie. Ja tutaj absolutnie nie chcę, żebyście patrzyli na mnie jak na jakiegoś hejtera, że jestem człowiekiem, który po prostu ma swoje kursy, prowadzi i zjadł wszystkie rozumy. Nieprawda. Nie, nie. Ja naprawdę się cały czas uczę. Natomiast no, z całym szacunkiem już też byłem, można powiedzieć, ofiarą szkolnictwa naszego pięknego i powiem szczerze, że no niewiele mi to dało. W sensie nie było to ani jakoś specjalnie pouczające, ani nie było to specjalnie, wiecie, dydaktycznie super przeprowadzone. Zresztą często to też nie była wina nauczycieli, bo na przykład moment był taki, że pamiętam, nas było w grupie bodajże 30. No to sobie wyobraźcie, szybka matematyka, 30 osób na 45 minut, ile każda pogada. No. A że zazwyczaj jest tak, że na przykład, zawsze jest tak, takie są, wiecie, takie można procentowo to rozpisać. Mamy 100% grupy, 20% super aktywnych, 20% super nieaktywnych, cała reszta szara masa, która jak zostanie zapytana super, jak nie zostanie jeszcze lepiej. I to jest ten problem. I to jest ten problem. Także moi Państwo, talent językowy jako taki nie istnieje, istnieje jedynie brak dobrej metody, a ta metoda jest całkiem prosta, ale o tym sobie pogadamy w kolejnych odcinkach. A my przechodzimy do kolejnego mitu, czyli gramatyka. Boże kochany, ile ja się nasłuchałem, słuchajcie, a ile ja się już nasłuchałem, ile ja się przeuczyłem tej gramatyki. I tu już nie mówię o języku angielskim tylko. Mówię o języku niemieckim, mówię o języku hiszpańskim, o różnych, przeróżnych wariantach kursów, korepetycji, innych takich rzeczy. Jak ja po prostu już nie mogę na to patrzeć, to się nie mieści w głowie i myślę, że wy też. Są ludzie, którzy gramatykę lubią. Ja też do takich ludzi należę. Natomiast, moi drodzy, gramatyka nie jest najważniejsza, a często w naszej szkole polskiej tak się to właśnie tłumaczy, że jak się człowieku nie nauczysz tego trzeciego okresu warunkowego albo kurde, nie wiem, jakiegoś tam, jakiejś trzeciej formy danego czasownika, to się nie dogadasz. Albo lepiej się w ogóle nie odzywaj, bo jak się źle odezwiesz i zrobisz błąd, to się będą z ciebie śmiać i kelner będzie tańczyć w ogóle na takim stole, będzie mówić: Boże, jaki głupi Polak przyjechał. O, puknijcie się w czoło, moi państwo. Jeżeli ktoś wierzy w takie rzeczy, No to nie ma nadziei chyba. To chyba nie ma nadziei. Jest to, no, słuchajcie, to nie jest też często wasza wina, bo my jesteśmy przerezani taką właśnie retoryką, jeśli chodzi o szkolnictwo. Mamy takie pewne przekonania przez lata całe wprowadzane do naszych główek, że kurs językowy to musi być o książeczka, kurs językowy to muszą być o ćwiczonka, kurs językowy to musi być stary magnetofon z płytami CD albo jeszcze gorzej z kasetami wideo, jakimiś tam audio i tak dalej, i tak dalej. Myśmy się, proszę Państwa, zatrzymali w XX wieku. A o ile mi się wydaje, mamy XXI i już całkiem sporo ponad. I powiem szczerze, że często te metody językowe szkół językowych no, są zupełnie nieadekwatne do dzisiejszych czasów. Wiecie, problem z gramatyką jest taki, czy problem, to nie jest problem, dla mnie jest, dla osób, które uczą właśnie głównie gramatyki, to jest coś fajnego, że jej się łatwo uczyć. W takim sensie, że jeżeli my mamy jakąś, na przykład, proszę bardzo, mamy jakąś kseróweczkę, lubimy kseróweczki, nie? Kseróweczki były świetne. Ta jest niewypełniona, mogę pokazać. Mamy sobie kseróweczkę. Na tej kseróweczce, proszę Państwa, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć ćwiczeń. I teraz te 5 ćwiczeń możemy wykonać w ciszy, nie rozmawiając, nie zamieniając ani słowa z lektorem. I możemy tak naprawdę spędzić dobro pół godziny, przepraszam, jak nie więcej, jeśli chodzi o zrobienie takich ćwiczonek. No i sprawa, moi Państwo, jest o tyle fajna dla lektora, że on może sobie zrobić kawę, może sobie zrobić herbatę, no nie może na papieroska nie wyjdzie, ale czas leci, kasa leci i wszystko jest spoko. I tak się uczyło, proszę Państwa, w latach 90., tak się uczyło na początku lat 2000 i to powinien być absolutna granica już. Rok 2000 powinien być ostatnim rokiem, kiedy uczy się języka w ten sposób. Ja tutaj absolutnie nie mówię, że takie rzeczy, które tutaj są, one są nieprzydatne, bo ja tutaj widzę na tej karteczce mamy różne frejzale, czasowniki frazowe. Okej, trzeba się tego nauczyć często, w zależności od poziomu to jest bardzo, bardzo ważne, ale z drugiej strony nie może stanowić 90% kursu, bo jeżeli stanowi, to musimy się cofnąć do mitu pierwszego, czyli osoba nie uczy się mówić, tylko uczy się gramatyki, więc nie umie mówić, ale umie gramatykę na papierze, natomiast nie rozmawiamy na papierze. A jeżeli mamy zamiar rozmawiać na papierze, no to coś jest nie tak. Tak mi się wydaje. I teraz w momencie, kiedy taka osoba ma ryzę takich karteczek i ona je zrobi, przerobi i jest świetna z gramatyki, a później podchodzi do niej jakiś, nie wiem, Irlandczyk i pyta o drogę do pubu, oczywiście po angielsku, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że ta osoba zrobi takie usta, taką minę i powie I don't know, nie wiem, bo tego nie było na kursie, tego nie było na tych karteczkach. Zauważcie, moi drodzy, jak wyglądają tak zwane słuchowiska podręcznikowe. Mamy sobie jakąś tam płytę CD, o której rozmawialiśmy, otwieramy podręcznik na danej stronie. O, jest na przykład scenka na dworcu. I teraz zauważcie, jak sobie cofniecie się do waszych lat na kursach, zauważcie, jak to wyglądało zawsze. To nagranie było po prostu idealne. Wszyscy mówili o tak, wszyscy mówili hiperpoprawnie, wszyscy byli w studiu nagraniowym. No, bo to nagranie. A później człowiek przychodzi, chce sobie, nie wiem, coś tam powiedzieć, idzie kupić sobie bilet, one way ticket gdzieś tam i nie rozumie nic, nie rozumie odpowiedzi, bo może jeszcze, wiecie, można wydukać prośby, ale trzeba zrozumieć odpowiedź. Ile płacę, czy ten pociąg rzeczywiście, ta relacja jest, czy ona jest zlikwidowana, czy nie jest zlikwidowana. To są problemy. To jest najważniejsza sprawa tutaj, więc naprawdę gramatyka jest ważna, natomiast mitem jest to, że jest najważniejsza. Gramatyka naprawdę nie jest najważniejsza. Moim zdaniem na pewnym poziomie naprawdę lepiej jest nie znać trzeciego trybu warunkowego, ale znać słowo woda niż odwrotnie. Bo no cóż, jeżeli będziemy próbować poderwać kogoś na naszą znajomość, powiedzmy, mowy zależnej, to myślę, że już do drugiej imprezy nie dojdzie, bo nas nie zaproszą. <laughs> Także myślę, że naprawdę z gramatyką trzeba ostrożnie. To jest trochę jak sól w potrawie. Jak się dobrą szczyptę wymierzy i rzeczywiście do tego garnka wrzuci tyle, ile powinno, to ona pięknie nam całą potrawę okrasi. Natomiast jak wrzucimy cały słoik, no to potrawa będzie niezjadliwa i niestety wiele korepetycji, wiele kursów stacjonarnych jest po prostu niezjadliwych. A skoro niezjadliwych, no to bez efektu.
Życie, proszę Państwa. Trzeci mit. Trzeci, moim zdaniem najważniejszy, ponieważ mówi o mówieniu. Często też ludzie mówią, że no wie pan co, ja to z tą barierą językową to cały czas mam problem i mówienie w języku obcym to jest takie trudne dla mnie i wie pan, ciężko jest w ogóle cokolwiek zacząć, bo ja się tak deprymuję, nie wiem, co mam zrobić, jak ktoś mnie pyta, b, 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 b. To są naprawdę duże problemy, tak, żeby być bardzo fair. Natomiast mówienie w języku obcym jako mit, no trzeba go szybko obalić. Mówienie w języku obcym nie jest trudne. Nie jest trudne, jeżeli potraktujemy to mówienie jak każdą inną umiejętność. I mam na myśli każdą umiejętność, czyli na przykład wbijanie gwoździ młotkiem, albo jazda samochodem, albo jazda na rowerze, albo gra w piłkę nożną i tak dalej, i tak dalej. Znajdźcie mi człowieka, który wsiadł do samochodu po raz pierwszy, ale tak wiecie, uczciwie, nie, że tam jakiś kurde ukryty gość. Znajdźcie mi człowieka, który po wsiąściu do samochodu dał radę ruszyć bez szarpania albo bez, wiecie, gaśnięcia silnika. Nie ma takiej szansy. I teraz jeszcze raz zadam pytanie, albo właściwie to nie jest pytanie, ale powiem. Znajdźcie mi człowieka, który po kursie, po latach kursów, gdzie uczy się na karteczkach, uczy się na ćwiczeniach, uczy się na słuchankach, które zostały nagrane w sterylnych warunkach. Znajdźcie mi człowieka, który podchodzi do drugiej osoby i zaczyna gadać i wychodzi mu to w 100% dobrze. Nie ma takiej szansy. I to jest właśnie ten problem, bo jeżeli my sobie zdamy sprawę, to jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli my zdamy sobie sprawę z tego, że to jest każda inna umiejętność, ale naprawdę taka każda inna, o których już żeśmy powiedzieli, i mamy prawo się mylić i mamy prawo popełniać błędy i dobrze, że je popełniamy, no to raptem się wszystko nam rozjaśnia. I raptem się okazuje, że kurde, no to hej, hello, no to jeżeli ja podejdę do gościa i ja go o coś zapytam, a on mi odpowie i też skaleczy ten język, to luz, to nie ma się czym przejmować. I taka jest prawda, moi drodzy. Nie da się nauczyć mówienia bez mówienia. To jest może brutalne, to jest może dziwne, ale naprawdę tak jest. Nie da się nauczyć języka obcego bez mówienia. Nie da się nauczyć wbijać gwoździ bez gwoździ. Nie da się nauczyć jazdy samochodem bez samochodu. Wiecie, to co tutaj mam, nadal będę się do tych podręczników odnosił. Te książeczki, które mam, One trochę symbolizują takie książeczki. Mam nadzieję, że są tu też ludzie, czy będą, pozdrawiam serdecznie, którzy już są szczęśliwymi posiadaczami prawa jazdy, a jak nie, to zobaczycie, co was czeka. Za moich czasów dostawało się tak zwane książki kierowcy, czy tam podręcznik kierowcy to się nazywa, coś takiego. I to była właśnie taka książeczka. I tam w tej książeczce było pięknie napisane, jak ruszać na przykład. I tak. Żeby ruszyć poprawnie samochodem, należy delikatnie popuścić sprzęgło, dodając delikatnie gazu i wtedy ruszamy. A co pokazuje praktyka podczas kilku pierwszych zajęć? Masakrę pokazuje. I z językami jest tak samo. Tylko im szybciej zdacie sobie z tego sprawę, że na początku tego wszystkiego, waszego procesu uczenia, to będzie masakra, bo będzie. Naprawdę będzie. Ja też tak miałem. Słuchajcie, ja gadam w 5 językach, ja nadal się czasami mylę w języku angielskim. Studia skończyłem anglistyczne. Ja nadal się mylę w języku niemieckim. Chociaż mówią mi, że mam niezły akcent. Już nie mówiąc o hiszpańskim i rosyjskim, bo to są takie języki hobbystyczne. Będzie masakra na samym początku, ale jak przejdziecie ten pierwszy etap masakry językowej, teksańskiej, to później będzie tylko lepiej. I będzie się pojawiać zamiast masakry satysfakcja, że no, dogadałem się, wiesz, dogadałem się. Zapytałem o godzinę i facet mi odpowiedział. I chyba zrozumiałem i się dogadałem. Zwłaszcza, że mam zegarek. To jest właśnie to. Więc, moi drodzy, jeśli mówimy o mówieniu, to nie jest trudne. To nie jest trudne. Jeżeli ja do was mówię teraz w języku polskim, to wy będziecie mogli mówić w każdym innym języku też. I ja wam w tym pomogę. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję wam za uwagę. Piszcie w komentarzach, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Jesteśmy w kontakcie. Wszystkiego dobrego. Mateusz Gmitrzak.